Otrzymaliśmy do testu wersję 220 CDI z napędem 4MATIC.
D. 220D.
A co ja powiedziałem?
CDI.
Dzisiaj będziemy odświeżać motoryzacyjną gamę. Odświeżać to znaczy nie robić rewolucji, tylko robić fantastyczną ewolucję, wyciągać wnioski, nanosić poprawki i, mam nadzieję, nie utrzymywać wad, które charakteryzowały poprzednika. Hit sprzedaży Mercedesa, czyli GLC, to jest ten model, który sprzedaje się od lat. Jak już został wprowadzony bodaj niecałe 5 lat temu do sprzedaży w Polsce, cały czas bije na głowę większy i droższy model GLE, który był do tej pory synonimem i bardzo charakterystycznym SUV-em Mercedesa. GLC to jest następca GLK, on kiedyś był kwadratowy, też draczny, też fajny to był samochód, bardzo lubiłem GLK zawsze, ale GLC jest większe, jest dużo bardziej dorosłe, jest troszkę bardziej obłe, ale jednak ten tył wciąż przywodzi na myśl tę kwadraturę, która była w GLK. Dlaczego jest to model odnowiony, skoro w ogóle na to nie wygląda? Bo on wygląda dokładnie tak samo jak poprzedni. Gdybym postawił tutaj poprzednika, głowę daję, że 98% z Was w ogóle by nie odróżniło jednego od drugiego. Różni się delikatnie światłami LEDowymi, które jakoś tutaj się pozmieniały. Ale, moi drodzy, diabeł tkwi w szczegółach i technicy pracują zwykle tak, żeby przy liftingu te zmiany, które nastąpiły, były niewidoczne. I teraz wyobraźcie sobie, że mielibyście gołym okiem zobaczyć, że ten samochód jest o 6 cm dłuższy od poprzednika. Nigdy w życiu byście tego nie zauważyli gołym okiem, nawet gdybyśmy dwa samochody postawili tutaj obok siebie. 6 cm, jak na motoryzację, to jest bardzo dużo. To znaczy przekonstruowanie drobne, segmentowej płyty podłogowej po to, żeby zwiększyć rozstaw osi, po to, żeby samochód był wygodniejszy, żeby był lepiej osadzony na nawierzchni, żeby się lepiej prowadził, żeby miał więcej funkcjonalności we wnętrzu. Także jak na lifting to już jest zmiana moim zdaniem rewolucyjna. Pozostałe detale się zmieniły, detale wykończenia wnętrza i przede wszystkim coś, co ten samochód charakteryzowało od lat i charakteryzuje go na szczęście do dziś: silnik. Otrzymaliśmy do testu wersję 220D z napędem 4MATIC. Czym charakteryzuje się ten układ napędowy? Już Wam mówię. Przede wszystkim jest o tyle fantastyczny, że jest dieslem. A jak wszyscy wiemy, te diesle powoli są wypierane przez różne inne źródła napędu. Druga fantastyczna rzecz w tym układzie napędowym – miękka hybryda, czyli niezwykle kulturalnie pracujący diesel współpracujący z mikrosilnikiem elektrycznym połączonym z mikrobaterią. Ten układ elektryczny daje dodatkowe 14 koni. W sumie tych koni jest tutaj 194, 450 N momentu obrotowego. Silnik, o dziwo, jeszcze też w tych dziwnych czasach zamontowany wzdłużnie, tak jak to kiedyś bywało w samochodach terenowych. W ogóle jak tutaj się zagląda pod maskę, to widać jeszcze odrobinę tego samochodowego, motoryzacyjnego Old schoolu, pochylone i ożebrowane tutaj kielichy kolumn MacPhersona, wzdłużny motor, napęd na cztery koła. Wiadomo, że tam wszystko jest prawdziwe, że idzie ten wał napędowy, że to wszystko się pięknie rozkłada i że tym samochodem rzeczywiście w tym takim dobrym motoryzacyjnym stylu można sobie jeszcze pojeździć. Natomiast ten silnik ma też zadanie do spełnienia takie, żeby był oczywiście czysty. No i jest, dolewa się AdBlue, to wszystko się tam spala, przepala się DPF-a, nie ma z tym najmniejszego problemu. Ale ma też fantastyczną kulturę pracy. Ja wiem, zaraz powiecie, oj panie Adamie, katalog mówi, że tutaj jest 8 sekund od zera do paki. A ja wam odpowiem na to, no i co? Ale to 8 sekund jest rozwijane w tak aksamitny, tak kulturalny sposób, że jest to po prostu bardzo fajne 8 sekund w naszym życiu. Ten moment tego przyspieszania, but, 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 jak ten samochód daje czadu z tych czterech zaledwie cylinderków o łącznej pojemności niecałych 2 litrów. Fantastyczna jednostka, bardzo już dzisiaj niedoceniana. Tylko 10 tysięcy dopłaty jest wersja benzynowa w porównaniu do diesla i myślę, że to nie są pieniądze przetrawione na niczym. To są pieniądze dobrze zainwestowane. Koszty eksploatacji też się liczą, ale o tym opowiem podczas jazdy. Przedmieścia miasta stołecznego Warszawy. Tak jak wspominałem od lat, nie ma tutaj kanalizacji i czasami brakuje też asfaltu. A wszędzie są domy i ludzie muszą jakoś tutaj dojeżdżać. I może wtedy kupują sobie taki samochód jak ten. Jadę bardzo wolno, jest bardzo nierówno. Badam tak naprawdę bardziej wnętrze niż zawieszenie, bo ja wiem, że ten samochód od strony układu jezdnego jest wzorowy. To jest naprawdę bardzo dobrze prowadzący się samochód w każdych warunkach. Świetnie na autostradzie, super w mieście, bardzo dobrze na drogach o gorszej nawierzchni. Najbardziej jednak nurtuje mnie wnętrze, które jak na razie jest ciche. Więcej tutaj stryków i strzyków słyszałem na asfalcie niż teraz podczas tej jazdy, nazwijmy ją offroadową. O, tu taka dziura. Tam się z tyłu coś odzywa. Tam, o. No, tam coś trzeszczy. Delikatnie bardzo, ale na szczęście nic tutaj z przodu, nic w desce rozdzielczej. Uzbrójcie się w cierpliwość, będziemy badać ten samochód od tej strony, bo nawet testy pokazują, jak się czyta testy dziennikarzy brytyjskich, testy dziennikarzy niemieckich, no to najwięcej niestety psów wieszanych jest na mercedesowskich wnętrzach, na tych ciężkich ekranach, które prędzej czy później na tych mocowaniach zaczynają pracować. O właśnie, jak się tylko to dotknie, o, to się wszystko odzywa. O. Kiedyś tak nie było. Kiedyś można było dotykać deskę rozdzielczą Mercedesa we wszystkich punktach i nic się nie działo. A dzisiaj wszystko jest takie jakby przyklejone, obruszane, nie do końca premium.
Ile za to wszystko trzeba dać? O, za to trzeba dać niemało, bo w takiej wersji, jak tutaj stoi, ten samochód kosztuje 250 tysięcy. Dużo czy mało? Konkurencja kosztuje mniej więcej tyle samo, między 230 a 250 tysięcy w zależności od wersji silnikowej, od wersji wyposażeniowej, więc tutaj te samochody się troszkę ze sobą tłuką. Bardzo duże nasycenie w ogóle modelowe jest na rynku w tym segmencie, także jest w czym wybierać, a Mercedes chce się wyróżnić tymi właśnie swoimi mercedesowskimi detalami. Sylwetka tego samochodu, jak powiedziałem, powalająca, przepiękna. Ten nowy model felg, który przywędrował już tutaj jakiś czas temu z tymi wypustami, które mają ograniczyć wibrowanie powietrza, tutaj sprawić, że opory toczenia będą mniejsze. Czy jest to ładne, czy brzydkie? Powoli zaczynam się do tego przyzwyczajać. Na początku był szok, bo felga ma za zadanie mieć cieniutki rant i cieniutkie jakieś aksamitne szprychy. Tych kształtów felg w historii motoryzacji jest 300 milionów, ale czegoś takiego no jeszcze nie było. Nie jest to za piękne, a z drugiej strony jak ten rant jest pomalowany na srebrno, to już aż tak nie drażni. Bardzo duże odrzwia w tym samochodzie. Pamiętajcie, że GLC to w dalszym ciągu zwiastuje, że to będzie niewielki samochód. Niewielki samochód bazujący na C-klasie. Zobaczcie, no jeżeli tyle miejsca mają pasażerowie tylnej kanapy przy ustawieniu fotela już pode mnie, mają swoje sterowanie klimatyzacji, oczywiście poprowadzone tutaj poprzez panel dotykowy, mają swoje przepiękne aluminiowe głośniki, mają tutaj tę ala fortepianową czerń, ale posłuchajcie, zbliżę się mikroportem. Słyszysz to? No, ja słyszę. No. No niestety, no. Ta fortepianowa czerń nie jest drewnem fortepianowym. Bynajmniej. Jest plastikiem pomalowanym na czarny połysk. Żebyście nie dali się zwieść, że Mercedes to już musi mieć tylko drewno, aluminium i skórę. Skóry tutaj nie ma, aluminium też tutaj nie ma i drewna też tutaj nie ma. Teraz trochę szybciej pojedziemy. Uwaga, potelepie nas trochę. O. Ale zawieszenie jest przefantastyczne. Elektryczny układ wspomagania kierownicy sprawia, że ona jest bardzo neutralna. Ona się może troszkę za mało aktywizuje względem stylu jazdy kierowcy. Ja bym chciał, żeby od czasu do czasu ten układ się utwardził, ale mam też świadomość, że za każdym razem zadziała precyzyjnie i zadziała po prostu tak samo. Nie jest taki jak w BMW. O, właśnie taki mocno aktywizujący się. Ale droga, niech ja skonam. Uah.
Przetrzebienie działek nastąpiło tutaj. Dobrze. Dobra, już końcóweczka, zaraz wyjedziemy na asfalt. Jeszcze ktoś garb poprzeczny zrobił. Zobaczcie, hop, hop, na tej drodze. No to już trzeba mieć fantazję. Naprawdę. No ale test terenowy zdany. Zwracam uwagę na ciszę we wnętrzu, która jest, i zwracam uwagę na kulturę pracy jednostki napędowej, która mi się bardzo podoba. Ja już chyba naprawdę jestem na tym etapie, że takim czterocylindrowym dieselkiem z dobrym doładowaniem i przede wszystkim z dobrą skrzynią biegów mógłbym latać. Bagażnik, który jest hitem w tym samochodzie. Zobaczcie, piękna ta sylwetka, że tego nie spłaszczono, że ja wiem, że będzie jeszcze wersja coupé, ona wchodzi dosłownie za parę tygodni do sprzedaży. Nie lubię tych garbusów w tym segmencie, nie lubię ograniczania przestrzeni bagażowej. Dużo bardziej podoba mi się ta kwadratura lekko obła. I mamy tutaj ponad 600 litrów przestrzeni bagażowej. I to jest strzał w dychę. Tego w takim samochodzie bym poszukiwał. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Nie ma koła zapasowego, jest tylko zestaw naprawczy. O, skrzyneczka jest w wyposażeniu seryjnym, ale czad. Element nieodzowny dla kierowców wytrawnych samochodów. Bardzo duża przestrzeń pod podłogą i bardzo duża przestrzeń nad podłogą przy bardzo tutaj mało urozmaiconych kształtach, czyli pełen prostokąt tutaj jest. Składanie tylnej kanapy z pozycji oczywiście tutaj bagażnika. Jest gumeczka, są wieszaki, wszystko jest to, co w tym samochodzie być powinno. Także tutaj nie jestem zawiedziony, bo w tym segmencie potrafią samochody mieć dużo, dużo mniejszą przestrzeń bagażową. To teraz wielkomiejska elastyczność. Już wyjechała przede mnie polewaczka, więc tyle, co się rozpędziłem, to już mogę zwolnić do prędkości spacerowej. I w tym momencie wygasił mi się silnik spalinowy. On się wygasa i odpala kompletnie niezauważalnie. Posłuchajcie, czy wynajdziecie jakieś, nie wiem, jakieś drgnięcie, tak jak to kiedyś było przy tradycyjnych systemach auto start stop. Zgasił się, odpalił się. Na ułamek sekundy. Tyk, tyk, nic. Eliminujemy piki w spalaniu podczas jazdy wielkomiejskiej, a jednocześnie nie zaburzamy sobie kultury pracy, tak jak to kiedyś było, kiedy ten silnik za każdym razem musiał być trącony przez instalację 12-woltową i odpalony z rozrusznika. Co to daje? Daje to bez wątpienia możliwość bardzo, ale to bardzo oszczędnej jazdy takim samochodem. Zapytacie na pewno, oj panie Adamie, farmazony, ile tak naprawdę ten samochód pali? No to już Wam spieszę powiedzieć. Pojeździłem nim troszkę, jeżdżę nim trzeci czy czwarty dzień, nie spaliłem jeszcze 1/8 baku, a zrobiłem już z 200-250 km. Muszę Wam powiedzieć, że znam ten układ napędowy doskonale, bo jeździłem już tą podniesioną C-klasą, dokładnie z tym samym układem napędowym, też napędem na 4 koła i też C220d.
Auto spaliło mniej więcej 5,5 litra na setkę. Zdenerwować je w mieście, żeby spaliło więcej niż 7,5, to już jest naprawdę sztuka. A średnia na zbiorniku, na którym przejedziemy zupełnie spokojnie ponad 1000 km, zwykle wychodzi mniej niż 6 litrów na setkę. 5, 5,5. Eksperci schodzą do 4,7, 4,6 nawet w trasie, ale to już trzeba jechać bardzo rozsądnie i bardzo wolno, a ja to spalanie zwykle też uśredniam. Trochę miasto, trochę trasa, niech będzie 5,7. Rewelacyjny wynik. Za tak duży, luksusowy samochód, w którym 4 osoby pojadą w ultrakomfortowych, o, przesadziłem, bardzo przyzwoitych warunkach, z ogromnym bagażnikiem, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. To jest zasługa z jednej strony silnika, ale z drugiej strony fantastycznej mercedesowskiej 9-stopniowej skrzyni biegów. Nawet na autostradzie, jak ta dziewiątka się wepnie, jedziecie 140, 143 km na godzinę i nie przekraczacie 1800 obrotów na minutę. I to jest sztuka ekodrivingu, to jest sztuka ekologicznej i ekonomicznej jazdy z silnikiem wysokoprężnym, żeby jechać na tych niskich obrotach, kiedy już ten moment obrotowy krzesany zarówno z jednostki wysokoprężnej, jak i silnika elektrycznego jest, czyli będę chciał przyspieszyć, to to się szybko zredukuje o dwa biegi, obroty wskoczą i będę w stanie tę elastyczność w tym samochodzie znaleźć. No ale jestem panem wszechświata, bo jadę z Warszawy do... No dokąd? Do Innsbrucka. Na przykład, na jednym tankowaniu. A dlaczego nie? No, nie zatrzymuję się ani w PL, ani w Czechach, tylko jadę sobie po prostu przez Austrię do Innsbrucka na jednym tankowaniu. Coś fantastycznego w dzisiejszych czasach. Ach, ta Mercedes. Bo przecież Mercedes była kobietą. Dobra, odpalę, niech on poterkoczy troszkę. Ten terkot, oczywiście drzwi są otwarte teraz, więc troszkę go słychać. Słychać go tu z pozycji kierowcy jedynie przy zimnym silniku. Jak silnik się rozgrzeje, kultura pracy jest fenomenalna, także tego się nie bójcie, tu się nic złego nie będzie działo. No właśnie, i wnętrze tego samochodu niezwykle zagadkowe, bo z jednej strony nasycone tutaj takim mocno polakierowanym karbonem. No, wszędzie to jest. Czy to jest prawdziwe, czy sztuczne, nie jestem w stanie w to wniknąć, bo nie mogę dotknąć włókien, bo są za taką warstwą lakieru, która jest grubości szyby. No i jest klasyczna C-klasa. To wnętrze przywędrowało właściwie bezpośrednio z modelu klasy C. Jeszcze nie. Jeszcze nie czeszczy. Jeszcze działa. Jeszcze się tutaj kliki nie porozpinały. I całe szczęście. Ono na pierwszy rzut oka wygląda bardzo dobrze. Wygląda bardzo po mercedesowsku. Tutaj jest ta sztuczna skóra, są przeszycia, jest karbon, przepiękny kolor tej skóry, taka koniakowa, taka rzeczywiście nie beżowa, ale wpadająca w ton takiego głębokiego brązu. Ale im popatrzymy niżej i wyżej, tym się robi gorzej. Bo tu już Plastiki, tu też już plastiki, a najgorsze dla mnie to jest to. To jest, wiecie co, jak takie najmniej pociągające dziewczyny z klasy to nosiły takie leginsy albo takie rajstopy. Jubę i z taką fakturą niezaciekawą, taką prążkowaną. I tutaj jak patrzę na ten słupek A i patrzę na tę podsufitkę, to tutaj wszędzie ta faktura tych grubych takich jak getry harcerskie elementów odzieży jest. Fatalna jest ta osłonka przeciwsłoneczna. Tu jest sky twardy, że lepiej to wyglądało w Fiacie 125P. Naprawdę. Nie wiem, co to jest, żeby taką... Słyszycie to? Jak kalosz. Normalnie jak taki sztuczny Sofix kiedyś, co strasznie noga po nim śmierdziała. No, sztuczny materiał, obrzydliwy, okropny w dotyku i okropny z wyglądu. Nie wiem dlaczego akurat aż tak. O panelach dotykowych to ja już przy teście każdego Mercedesa bardzo dużo powiedziałem. Powtórzę zatem, że z tych paneli, które są tutaj na kole kierownicy, które powodują podgłośnianie i ściszanie, które nie można tego zrobić na raz, tak żebym sobie o taką gałkę wziął, brrr, przekręcił, tylko zobaczcie, tym kciukiem trzeba tak. Czy mi się tak chce robić? Nie chce mi się tak robić. No nie chce mi się tak robić. Wolałbym gałeczką przyciszyć na raz. Także to jest kompletnie do bani i prędzej czy później Mercedes z tego zrezygnuje, bo to się chyba, jeżeli się nawet konstruktorom nie podoba, to znaczy, że się naprawdę nikomu nie podoba. Podsumowując, to jest bardzo dobre rozwiązanie, jeżeli ktoś potrzebuje uniwersalnej motoryzacji, czyli bazą jest C-klasa, znana, dobra, sprawdzona, rozwinięta o to nieco podniesione nadwozie, bardzo dobry układ napędowy, sprawdzony, zarówno silnik, jak i skrzynia, jak i przeniesienie napędu, to wszystko to jest prawdziwy Mercedes. O, tak, niech to będzie największy komplement. Jeżeli chodzi o wnętrze, są pewne mankamenty, są pewne niesnaski tutaj, są pewne rzeczy, które po jakimś czasie będą prawdopodobnie dawały nam się we znaki. No ale taka jest dzisiejsza motoryzacja. Do tych ekranów i do tych dotykowych rzeczy przyjdzie nam się jeszcze niestety przyzwyczaić, ale zobaczcie, łatwość prowadzenia tego wszystkiego i jak sobie pomyślę, że podobnej maści, w podobnym segmencie, o podobnym charakterze elektryk będzie o 60-70 tysięcy droższy, to chce mi się jeździć dieslem znowu. Ja wiem, że może znowu przekraczam te granice przyzwoitości, że ta elektromobilność jest też fascynująca, że jest też ciekawa. Owszem, jest, ale ja w tym samochodzie po prostu czysto subiektywnie czuję się dobrze. Niech to będzie najlepsze podsumowanie tego odcinka. Na razie.